Witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Postanowiłam, że opowiem Wam dzisiaj o zbliżającej się pełni. Jest ona wyjątkowa. Tyle na nieboskłonie, jednocześnie wraz z pełnią to nie działo się od lat. Mamy tutaj masę aspektów, które będą na nas wpływały. Przede wszystkim Słońce tworzy koniunkcję z Merkurym. Wenus tworzy kwadraturę z Jowiszem. Wenus później stworzy opozycję z Saturnem. Jowisz tworzy kwadraturę z Saturnem. Mamy tutaj jeszcze w tle Mars, ponieważ Mars jeszcze jest według w bliskiej orbicie do Jowisza, więc Mars jest w koniunkcji tutaj z Jowiszem i mamy jakże fantastyczną pełnię w znaku Wodnika. Więc tak naprawdę jest to jeden z takich bardzo kryzysowych okresów. Bardzo dużo będzie się zmieniało. Szczerze, ciężej jest opisać, co mogłoby się zmienić i od nas tak naprawdę zależy, czy będzie to złe lub dobre. Także nie będę Was tutaj straszyć, że jest to jakiś wielki, ciężki moment. Wiadomo, tyle, tyle, tyle rzeczy, jak się dzieje na nieboskłonie. Jest to moment decyzji, jest to moment zmiany, jest to moment pewnego rodzaju frustracji, z którym już się tutaj borykamy. Więc szczególnie będzie on odczuwalny dla znaków stałych. Jeżeli macie planety w ogóle w znakach stałych i nie tylko jesteście znakiem stałym, pomiędzy 25 a 28, 29 stopniem też to odczujecie. Znaki stałe to byk, lew, skorpion i wodnik. Natomiast znaki, które poczują dodatkowo wpływ tej pełni, też są znakami zmiennymi. Także niektóre z nich mogą jeszcze troszeczkę się przemęczyć, ale mamy też oczywiście cztery znaki zodiaku, które mając właśnie stopnie między 25 a 29 w znakach takich jak baran, bliźnięta, waga czy strzelec, dla Was może się okazać ta pełnia niesamowitym rozwojem, niesamowitym ruchem do przodu. Jest to, moi drodzy, moment, bo jeszcze bierzemy pod uwagę, że Słońce tworzy koniunkcję z Merkurem, Słońce będące w znaku Lwa, jest to, moi drodzy, temat bądź szczery sam ze sobą, bądź autentyczny, bądź sobą. Może to jest taki moment, w którym trzeba pokonać swoje jakieś blokady. Przypomnijcie sobie, pełnia ta odwołuje się do cyklu, który rozpoczął się w lutym 2023. Mieliśmy również nów w lutym 2024 tego roku, czyli innymi rzecz biorąc, i ostatnio nów w znaku Lwa na samym początku tego roku. Jakie decyzje podjęliście? Mamy tutaj pełnię, która ma cztery olbrzymie, silne wpływy planet, kwadratury, które będą na nas wpływały, które mogą nam naprawdę tutaj namieszać. To jest, moi drodzy, moment walki o siebie. Są to trudne aspekty, tak, ale pamiętajcie, trudne aspekty pozwalają nam ruszyć do przodu. Łatwe aspekty są piękne, bo mamy pomoc. Niemniej jednak to dzięki tym trudnym aspektom wprowadzamy zmiany w życiu. Na lepsze czy na gorsze już zależy od nas. Ale zapamiętajcie sobie, pełnia sama w sobie nie jest niczym złym, nie jest niczym dramatycznym.
Jest to moment, moi drodzy, pewnego rodzaju destabilizacji czegoś, co było trwałe. Zaznaczam, jest to bardzo ważne. Kwadraturę mamy z Uranem, który jest w znaku byka. Kwadraturę mamy między Wenus i Marsem i Jowiszem, i Saturnem, i Marsem i Jowiszem. Więc mamy tutaj kilka takich ciężkich wpływów, które na to wszystko dolewają oliwy do ognia. Ale warto przemyśleć sobie, moi drodzy, w jakim kierunku szliście. Kwadratura ta odwołuje się do tematów związanych z rzeczami naprawdę stałymi, czymś, co było wręcz wypisane, wręcz wyryte w papierze, moi drodzy. Dlaczego? Wyryte w papierze, wyryte w kamieniu, przepraszam. Ze względu na to, że mając stałą energię, jest to, i biorąc pod uwagę pełnię w znaku stałym, Uran, który jest w znaku stałym, który destabilizuje nam gospodarkę i bez tego, jest to moment bardzo, bardzo odczuwany, czyli coś, co do tej pory miało trwać, coś, co do tej pory miało być, choćby nie wiem, co się działo, nagle ulega kolosalnej zmianie. Czyli coś, co się zaczęło, coś, co jakieś nasze przekonania będzie musiało się rozsypać. Nie chcę używać słowa struktura, ale może to być przekonanie, może to być status quo, w którym sobie żyliście, może nie widzisz jakiejś prawdy na jakiś temat, może nie chcesz stawić czoła jakiejś prawdzie i będzie tutaj trzeba być bardzo obiektywnym, żeby zacząć rosnąć. A rosnąć dlatego, że Jowisz tworzy kwadraturę z Saturnem. W 2020, w grudniu 2020, pomiędzy grudniem 2020 a styczniem 2021 Saturn miał spotkanie z Jowiszem. Od tego momentu powstał pierwszy, kolejny cykl i one będą się teraz spotykały średnio co 4 lata. Natomiast teraz będziemy mieli pierwszą kwadraturę. Kwadratura jest wyzwaniem. Kolejną kwadraturę będziemy mieli na Wigilię. Natomiast kolejna ich kwadratura będzie wypadała już w innych znakach, ale w okresie maja, czerwca, jeśli dobrze pamiętam. Więc tak naprawdę mamy trzy kwadratury, które nas mobilizują do podjęcia konkretnych działań. Czy chcemy rosnąć, czy chcemy stać, czy zmieniamy Saturn w znaku Ryb, może nas uwalniać od jakichś przekonań religijnej wiary, celów, nałogów, a może nas wyciągać z jakiegoś systemu wartości, w którym tkwiliśmy, albo coś, w coś, co wierzyliście. Z tego nas zabiera, a popycha nas w zupełnie nowym kierunku. Jest to, moi drodzy, tak jakbyście się spotkali dwie wielkie siły na polu i zaczynają tutaj, moi drodzy, prowadzić dyskusję, co można poprawić, co można zmienić. Czyli coś, co zaczęliście w 2020, zaczęliście z czymś pracować, teraz musicie dojść do wniosku, czy to działa, czy wasz system działa, czy to będzie testowało wasz rozwój, czy to, gdzie idziecie, czy to, jak idziecie, czy to, jak podążacie, działa, czy wierzycie sami w siebie. Może się pojawiać duże napięcie, biorąc pod uwagę pełnię, między tym, co chcecie. Przepraszam was, rękę podnoszę, bo mi kot tutaj już przychodzi, także moja kicia standardowa. A, przedstawimy się? Przedstawisz się, Ciciuś. Nie będę tutaj przesuwała telefonu, bo potem go nie ustawię. Dobra, wracając do tematu.
Może trzeba zastanowić się nad tym, czy to, co chcecie robić, albo to, co robicie, Wam działa. Może trzeba postawić komuś jakieś weto, jakąś granicę i to bardzo poważną. Możecie łapać się na tym, że jednocześnie mamy tutaj tą Mars w koniunkcji z Jowiszem, który ciągnie Was w tysiące kierunków. Czas się ukierunkować, czas wybrać wreszcie kierunek. I takie napięcie pomiędzy tą energią będzie się pojawiało. Jowisz chce, żebyście się rozwijali. Jowisz chce ekspansji. Natomiast Saturn każe Wam wprowadzić pewnego rodzaju struktury, czyli on nie tyle blokuje, co każe wprowadzać struktury. Może trzeba dojść do wniosku, co Wam stoi na drodze do rozwoju. Może trzeba zmienić strategię, może musicie zmienić, poszerzyć swoje horyzonty. Może musicie się czegoś douczyć, może macie jakieś blokady, bo ktoś jest niedojrzały, albo Wy jesteście niedojrzali. Może myślenie trzeba zmienić. Jeżeli tak, to jak, w jakim kierunku? Dodatkowo warto przemyśleć, co musicie odpuścić. Bo będziemy, moi drodzy, odczuwali tą energię, która teraz już jest. Będziemy ją odczuwali teraz aż do lipca 2025. Więc będzie to, moi drodzy, gdzieś tam pomiędzy się, to cały czas nam się pojawiało. Więc może trzeba przemyśleć, co chcecie kontrolować, a czego nie. Więc będzie trzeba przemyśleć wasze zmiany, jakie wprowadzacie. Może chcecie być w czymś lepsi, może chcecie coś osiągnąć, może chcecie uzyskać poziom mistrza i to jest teraz ten czas. Trzeba przemyśleć swoje priorytety. Pamiętajcie, Saturn w rybach chce, aby wasze marzenia się spełniły. On chce, żeby to, co w głowie, się zmaterializowało. Saturn włada koziorożcem, który z natury jest znakiem, który jednym z najlepiej materializujących rzeczy, z tego prostego względu, że on z tego, co jest niewidzialne, pamiętajcie, to jest pół ryba, pół koziorożec, to nie, to pół kozica. To nie jest sama kozica, to jest mieszanka dwóch zwierząt. Więc on łączy to, co jest niewidoczne, tworzy to i tworzy z tego materię. Więc Saturn chce zmaterializować coś, co może być w waszej głowie. I czy faktycznie wierzycie, że możecie to spełnić? To jest, moi drodzy, czas mega rozwoju. Z czego wyrosłeś, z czego wyrosłaś? Może warto przemyśleć relacje. Wiele relacji może się rozpadać w tym okresie. Od razu uprzedzam, ponieważ wiele relacji będzie ulegało zmianie. Będzie ulegało zmianie, ponieważ będzie trzeba po prostu wreszcie zobaczyć rzeczy, jakie są i bycie po prostu bardziej obiektywnym, mądrzejszym. Zrozumieć wszystkie strony, ale też jednocześnie ruszyć do przodu, znaleźć jakiś momentum. Tutaj musicie pomyśleć o tym. Pamiętajcie, Jowisz i Saturn chce ekspansji, chce rozwoju. Tutaj mamy okres Jowisz i Saturn jako takie chcą, to jest cykliczny etap, który się pojawia, on chce rozwoju, ewolucji, on chce zabić coś, żebyście ruszyli w nowym kierunku. Musicie przerobić pewne No dobra, użyję tego słowa, którego nie lubię, struktury, choć każdy mówi, że to są struktury, ale nie do końca, pewne warunki, które żeście sobie wdrożyli i trzeba to zmienić. Spora walka przekonań oczywiście, walka na poziomie państwowym, światowym, widzimy, co się dzieje z gospodarką, także finanse, jedzenia, łańcuch dostaw może zostać zachwiany, technologia będzie się mega szybko rozwijała, kolosalne zmiany polityczne będą się pojawiały teraz na świecie, więc możemy, nie dajcie się przede wszystkim sprowokować. Spore zmiany planów i uważajcie na zerwanie pewnych więzi. Może trzeba po prostu do niektórych ludzi podchodzić inaczej, może trzeba odciąć pewne relacje, które Wam nie służą. Może trzeba po prostu przemyśleć, jakie są Wasze cele, żebyście ruszali do przodu. Przede wszystkim, moi drodzy, bądźcie autentyczni sami ze sobą. Słońce jest w znaku lwa. Słońce w znaku lwa jest autentyczne. Takie, jakie jest, nic dodać, nic ująć. Tutaj albo akceptujesz, albo zostawiasz to, co jest, tak? Więc tutaj przy tych aspektach to jest, moi drodzy, planowanie na to, żeby mieć długie rezultaty, socjalny rozwój, zmiana poglądów, to jest, moi drodzy, kulminacja, czyli ulega coś, co było stałe i ruszamy do przodu, tak? Zmiana przede wszystkim celów to będzie i poczucia własnej wartości, bo też będziecie się dużo zastanawiali nad tym, czy jesteście wystarczająco dobrzy, żeby to zrobić. Może to jest czas, żebyście zobaczyli swój potencjał i po prostu ruszyli. I teraz kolejne, w znaku wodnika, słońce w znaku lwa, czyli moi, ja, versus księżyc w znaku wodnika. Co za tym idzie, moi drodzy? Ja kontra grupy. Czy ja jestem częścią grupy, czy chcę pracować z grupą, czy chcę pracować samemu, czy pasuje mi ten układ, jaki jest. Może warto przemyśleć, czy faktycznie w tym kierunku masz iść. Tak chaotyczne zmiany. Jako że energia jest mocno wpływająca, ten uran na znak Ziemi, zmiany pogodowe, wybuchy wulkanów, jakiś taki progres, złamania sprzętów różnego rodzaju. No i Wenus tworzy opozycję z Saturnem, a to, moi drodzy, może przynieść najzwyklej w świecie rozłamy, rozstania. Tym bardziej, że dyspozytor pełni, czyli władca tej pełni, jest w znaku ryb i tworzy opozycję z Wenus, więc pewne relacje może dojszliście do wniosku, że próbowaliście, że robiliście wszystko, co mieliście robić, że pracowaliście nad tym związkiem, a tutaj się okazuje, że ta osoba nadal, mimo wspólnych rozmów, mimo wspólnego działania, po prostu no nie idzie, tak? Przypomnijcie sobie nów, który miał miejsce w tym miesiącu na początku, czwartego bodajże. Także jeżeli jakieś były wtedy konflikty, może trzeba po prostu przeanalizować. Koniec bycia oszukiwanym. Może zrozumiecie coś, dowiecie się czegoś na temat pewnych relacji. I przede wszystkim Jowisz i Saturn. Każe Wam się skupiać na przyszłości. Koniec marnotrawstwa czasu na to, co było. Musicie wyciągnąć wnioski. Lekcje są po to, złe nawet doświadczenia są po to, żeby wyciągnąć wnioski i przejąć inicjatywę. Możecie dojść do wniosku, że tak, pewne współprace ulegają zmianie, że musicie coś, jeżeli chcecie coś osiągnąć, to muszą być inne cele. Bądźcie kompletnie szczerzy ze sobą, czego tak naprawdę chcecie, do czego tak zmierzacie, czy chcecie faktycznie szczęśliwego związku, czy kariery, czy chcecie ruszyć do przodu, czy też nie. Mocna energia jest też koło tego, że mamy tutaj ten znak ziemny i tą energię stałości, czyli znaków stałych, więc uważajcie, bo może być straszny opór ze strony kogoś, kto bardzo chce utrzymać pewnego rodzaju stabilizację, czyli status quo, czyli nic nie zmieniać, niech zostanie tak jak jest. Natomiast Wy możecie czuć niesamowitą potrzebę wyrwać się z tego. Unikajcie tłumów, unikajcie osób, zbyt dużych grup osób, ponieważ nie są to aspekty, które sprzyjają, żeby łatwo rzeczy się działy. No i zobaczmy, co to dla Was ma dla każdego znaku zodiaku. Skupiam się głównie na pełni tutaj, nie zwracam uwagi na Jowisza, chociaż w sumie dlaczego by nie, mogę też o Jowiszu tutaj porozmawiać troszeczkę. Więc też możemy to omówić. Więc dla moi drodzy baranów jest to przede wszystkim 11 drugi dom, albo tylko na pełni będę się skupiała, bo tutaj oszaleję, pogubię się z tymi notatkami moimi, więc tutaj skupimy się głównie na tym, więc dla Was jest to czas przemyślenia Waszych przyjaźni, wartości osobistych, może nowa współpraca, nowa zmiana, może dojdziecie do wniosku, że jakaś nowa współpraca, która się pojawi, okaże się bardzo owocna, natomiast będzie się rozpadała jakaś inna. Niespodziewane wieści, może coś w życiu przyjaciela, przyjaciółki, coś się zmieni. Spore zmiany w celach. Możecie się dowiedzieć o tym, że ktoś coś ukrywa z przyjaciół lub kogoś bliskich, lub rodziny, starsze rodzeństwo też może coś przed Wami ukrywać. Możecie dojść do wniosku, że chcecie się po prostu uwolnić od czegoś, co Was nie służy. A natomiast Jowisz i Saturn chcą ekspansji Waszych marzeń. Tutaj macie zacząć działać. 12, trzeci dom, jak się komunikujecie, co robicie, w jakim kierunku otwieracie, celujecie, jakie są Wasze marzenia i co faktycznie, praktycznie robicie, żeby je zrealizować. Pamiętajcie, Jowisz i Mars w koniunkcji w trzecim domu, on chce widzieć rezultaty. To jest szybko, jasno, konkretnie. Więc on Was będzie popychał do ekspansji w tym kierunku, więc warto przemyśleć, gdzie ta blokada jest. Pamiętajcie, pełnia pokazuje miejsce, gdzie coś stoi na drodze. Dla byków jest to 10, pierwszy dom, więc wracacie. To jest dość trudna pełnia. Ma ona na celu, może jest to taki moment zmiany pracy, może jest to czas przewartościowania swoich celów zawodowych. Uważajcie na relacje w rodzinie, które mogą ulec zmianie, bo możecie dojść do wniosku, że musicie zerwać ze sobą, z jakimi byliście. Może musicie przemyśleć, zerwać ze stylem bycia sobą. Jest taka książka, ostatnio widziałam, jak zerwać ze sobą. Chyba tak jakoś to szło. No to zwróćcie na to uwagę, ponieważ jest to ważny temat, bo możecie dojść do wniosku, że chcecie też zmienić swoje myślenie. To myślenie Wam nie służy, ono Wam nic nie daje. Więc tutaj będzie warto, trzeba przewartościować. Może się okazać, że to Wy będziecie szokowali, albo ludzie Was będą szokowali w pracy, bo nie możecie, bo będziecie musieli coś usunąć, co Wam stoi na drodze, żeby stać się tą osobą, którą chcecie. A Wasze plany się zmieniają, szczególnie finansowe. Koniunkcja Marsa i Jowisza była i tkwi cały czas w Waszym drugim domu i dodatkowo 11 dom, więc zmieniają Wam się plany przyszłościowe. Chcecie stawiać po swojemu, wiecie czego chcecie i do czego zmierzacie i mocno w tym kierunku ruszacie. Dla bliźniąt mamy tutaj przede wszystkim, moi drodzy, <laughs> Dobra, 9, 12 dom, więc mogą się pojawić podróże, jakieś sprawy legalne, do których będziecie wracali, tematy niespodziewanych zmian prawnych. Mogą się pojawić tematy małżeństwa, czyli mówimy tutaj konkretnie o małżeństwie. Możecie chcieć ślubu, możecie iść w kierunku ślubu, może być nagła zmiana w małżeństwie, jeżeli macie zalegalizowany rozpad. Tematy związane z poglądami, sposobem waszego myślenia, poglądy waszego myślenia. Może chcecie się uczyć, może chcecie się relokować, może staracie się o prawa jakieś związane z obywatelstwami lub tego typu sprawami. A to jest dość istotne, ponieważ Saturn jest w waszym 10. domu, a Jowisz w waszym pierwszym. Więc tutaj tak naprawdę on chce ekspansji. Może chcecie zmienić, przewartościować swój kierunek zawodowy, może chcecie zmienić statut, czyli załóżmy mieliście statut, daję teraz przykład, co mi do głowy przyszło, imigranta, chcecie być obywatelem, tak? Może to jest energia, która Was będzie popychała do tego, żebyście zmienili statut waszej pozycji w życiu. A więc tematy mogą się pojawić, albo posiadania, załóżmy, tematów związanych z jakimiś inwestycjami dalszymi, bardzo często też w inwestycjach związanych z ziemiami lub nieruchomościami tam w dalszych te częściach. Dla raków jest to 8, moi drodzy, 11 dom, więc czas pomyśleć o kontakty finansowe, jak się dzielicie, jak działacie, jakie macie wspólne wydatki. Możecie myśleć o inwestycjach za granicą albo o wyjazdach za granicą za pieniędzmi. Poważne rozmowy w ogóle na temat pieniędzy mogą się pojawić. Możecie dojść do wniosku, że pewne przyjaźnie i współprace Wam nie służą. Uważajcie do tematów giełdowych, bo możecie mocno szaleć na giełdzie. Póki co pamiętajcie, jako że mamy taką, a nie inną energię, giełda niekoniecznie będzie Waszym najlepszym przyjacielem. Warto przemyśleć, co Wam służy, a co Wam nie służy. Biorąc pod uwagę fakt, że Saturn też może zmusić Was, bo Saturn mamy w 9, a Jowisz w 12, z większych podróży do rodziny. Może być tak, że teściowie chorują. Możecie mieć więcej odwiedzin w szpitalach, możecie więcej pracować właśnie z tematami podziałów lub wspólnych pieniędzy, bo ktoś Wam coś przekazuje. Dla lwów mamy energię 7, 4 domu, relacje, współpracę, kontrakty, które koło Was się pojawiają. Może będzie trzeba przemyśleć to, jak z kimś się dogadujecie, z kim jesteście, kto koło Was jest. Może będzie trzeba zmienić plany. Możecie dojść do wniosku, że ktoś, kogo szanowaliście, Was oszukał, zdradził. Może okazać się, uważajcie na finansowe upadki, bo może będzie trzeba coś przemyśleć. Coś musi się zmienić albo w życiu kariery partnera, albo w waszym, który będziecie chcieli coś robić. Pewne osoby mogą myśleć o rozpadach związkowych. Pamiętajcie, to nie tyczy się każdego lwa, nie wpadajcie w panikę, ale ten aspekt lubi powodować, w końcu jest to opozycja Słońca z Wenus w waszym znaku i na przeciwległym, może doprowadzić tutaj do rozstań, szczególnie jeżeli wasz ascendent jest w znaku słonecznym. Natomiast Możecie też ostro myśleć o wspólnych inwestycjach, czyli cięcia finansowe. Załóżmy, wspieraliście partnera albo i teraz Was nie wspiera, albo przestaje Was wspierać. Wspólne inwestycje mogą pojawiać się, możecie planować otwieranie nowych biznesów albo starać się o jakieś dotacje. Możecie zrozumieć, że macie jakieś zgrzyty poglądowe. Spore testy w relacjach mogą się pojawić. Uważajcie na nieporozumienia z rodzicami. Rodzice mogą na Was bardzo duży wpływ wywrzeć i przy 8., 11 domu, gdzie macie Jowisz i Saturn, może jest to czas przewartościowania samego siebie. Spore tematy też mogą się pojawić zdrowia. Dla panienek. Panienki same w sobie mają tutaj układy zdrowotne, ale też i partnerskie, czyli może będzie trzeba zerwać relacje, przemyśleć, gdzie chcecie być. Relokacje mogą się pojawić. Niespodziewane wyjście z pracy i przykładowo pójście na chorobowe, załóżmy, bo możecie dojść do wniosku, że trzeba coś zmienić w kwestiach zawodowych, bo coś Wam najzwyklej w świecie nie służy. Tematy emerytur mogą się pojawić przy tych aspektach, zmiany w zdrowiu, które spowodują, że musicie coś zmienić. Może będziecie musieli pozmieniać swoje obowiązki, bo zaczniecie nową pracę, podpiszecie nową umowę. Bo teraz mamy Jowisz i Saturn właśnie między waszym siódmym i siódmym, dziesiątym domem. Albo możecie dojść do wniosku, że zmienia się Wam rodzaj pracy, współpracy, jaką mieliście, bo chcecie inaczej pracować, inaczej zarządzać swoim czasem. Może chcecie przemyśleć, może chcecie przeanalizować zdrowie, bo coś, co było uśpione, nagle się pojawia. Możecie zacząć współpracować z innymi ludźmi. Pamiętajcie, Wenus, która tranzytuje przez wasz znak, wspiera Was w radzeniu sobie z problemami zdrowotnymi, więc od razu mówię, nie panikujmy, niekoniecznie będzie tak źle, jakby Wam się wydawało. Dla wag mamy tutaj przede wszystkim 5., 11 dom, szansa na niespodziewane, moi drodzy, pomysły, bycie bardzo kreatywną, a może coś się zmienić w Waszym hobby, możecie dojść do wniosku, że na hobby chcecie zarabiać i chcecie pracować w tym, co robiliście, może potrzebujecie drastycznej zmiany w życiu, może Wasze dziecko potrzebuje drastycznej zmiany, a co po niektórzy mogą po prostu niespodziewanie dowiedzieć się o ciążach. Zmiany otoczenia mogą się pojawić ze względu na osoby, z którymi bawiliście się, inne podejście do zabawy. Jeżeli imprezowaliście, możecie nagle dojść do wniosku, że nie będziecie się bawić, albo jak na odwrót, jak się nie bawiliście, to będziecie bardzo chcieli. Zmiana waszego stylu życia. Może się okazać, że hobby, które do tej pory robiliście, zacznie wam przynosić pieniądze. Uważajcie na wypadki na koncertach, w dużych grupach ludzi, na utratę pieniędzy, na odszkodowanie, na wypadki. Możecie się czegoś dowiedzieć na temat kogoś, na temat partnera. Możecie się czegoś dowiedzieć na temat ich sytuacji finansowej albo ich problemów, z którymi się borykają. Dla Skorpionów jest to 4., 10. dom i 5. i 8. Niestety muszę zapisywać, bo z głowy nie będę pamiętała. 5 i 8. Czyli mamy 4., 10. dom, czyli to, z czym czujecie się najbezpieczniej, kontra to, co jest widoczne. Czyli problemy mogą być fizycznie w domu. Uważajcie na rodzinę, na nieporozumienia z członkami rodziny. Możecie poczuć się mniej bezpiecznie w domu, bo załóżmy zamek się zepsuje. Może sytuacja w rodzinie się zmienić, może ktoś się wprowadzić, ktoś się wyprowadzić.
Możecie się dowiedzieć o rozpadzie w rodzinie, który się gdzieś tam pojawia. Nieporozumienia przy macierzyństwie, czyli szczególnie matki lub jeżeli jesteś matką lub no, jak każdy posiadasz matkę, no to u mamy mogą być problemy, albo wy możecie mieć tam jakieś problemy w domu. Piąty, ósmy dom jeszcze bardziej sugeruje na związki. Może ktoś z wami zamieszkać. Możecie dojść do wniosku, że będziecie mieszkali z partnerem. Możecie zacząć bardziej zwracać uwagę na relacje. Możecie zacząć zagnieżdżać relacje. Może dziecko was przyłapać na jakiejś relacji z kimś, z kim nie wie. Także uważajcie. Dla strzelców mamy trzeci, dziewiąty dom i będziemy mieli drugi. To będziemy mieli... Jowisz jest w waszym... Co ja gadam? Dobrze mówię. Siódmy. Siódmy i drugi. Zgadza się? Tak. Chyba się pogubiłam trochę. No ale dobra, siódmy i czwarty. Siódmy i czwarty, przepraszam. Siódmy i czwarty. Dobra. Więc dla strzelców, moi drodzy, przede wszystkim trzeci, dziewiąty, uważajcie na podróże. I to tak na serio. Może coś się zmieni w życiu osobistym waszego rodzeństwa. Szczególnie młodszego. Możecie się dowiedzieć, możecie rozpocząć naukę, możecie rozpocząć szkolenie, możecie sami zacząć szkolić, więcej inwestować w siebie. <coughs> Spore plany otwarcia biznesu, kupna samochodu. Mogą się pojawić jakieś plany związane z edukacją i szkoleniami. Uważajcie na wypadki, to dość poważne. Biorąc pod uwagę, że czwarty, siódmy dom, możecie bardziej myśleć o biznesach, podpisywaniu umowy. Uważajcie, byście nie za pismem podpisywali umowy z rodzeństwem. Uważajcie na nieporozumienia w związku z papierami legalnymi, prawnymi, jeżeli tyczącymi się nieruchomości, załóżmy w kwestiach spadkowych. Dla koziorożca drugi, ósmy dom, finanse. Opłaty na dzieci albo opłaty przez dzieci, zapłata za coś, czego się nie spodziewaliście, może się pojawić, załóżmy koszt za samochód, koszt za jakąś inwestycję, zniszczenia. Coś, co bardzo cenisz, może ulec zmianie, może będzie trzeba coś odpuścić, jakieś hobby, może będziecie musieli ograniczyć wasze finanse, może będzie trzeba komuś przemyśleć albo oddać pieniądze. Więc uważajcie na to, ale żeby też nie zgubić pieniędzy, natomiast macie szansę zainwestować, zyskać. Może się Wam pojawić nowe źródło dochodu, coś, na co pracowaliście, wreszcie zacznie działać. Możecie zainwestować, załóżmy, w jakiś marketing, bo trzeci, szósty dom, więc pod względem biznesowym. Możecie zacząć pracować więcej z własnym ciałem lub ze zdrowiem. Możecie dojść do wniosku, że zaczynacie dietę albo zaczynacie biegać, bo chcecie poprawić Waszą kondycję fizyczną. Dla wodników, moi drodzy, mamy energię drugiego, pierwszy, czwarty i drugi, piąty. Dobra, pierwszy, czwarty i drugi, piąty. Czyli pierwszy, czwarty to jest rodzina, ciało, życie prywatne, związki w rodzinie, ciężkie sytuacje w związku z macierzyństwem. Możecie czuć dość napiętą sytuację w rodzinie, możecie dojść do wniosku, że nie chcecie kogoś utrzymywać albo będą koszty ze względu na kogoś w rodzinie. Dużo może się pojawić tematów nie chcę mieszkać lub chcę mieszkać. Biorę pod uwagę, że I Saturn są między drugim a piątym domem, więc mogą to być inwestycje w biznes. Możecie mieć zgrzyty z partnerem, bo ten chce inwestować w biznes, a ty nie, załóżmy. Mogą być zgrzyty albo dość napięta sytuacja ze względu na to, że dziecko potrzebuje pomocy i inwestycji, albo będziecie musieli zainwestować w staranie się o dziecko. No i rybka, moi drodzy, ostatnia, aczkolwiek niezapomniana dla rybek. Jest to 12 trzeci. Z natury są to niespodzianki, możecie zerwać znajomość, dowiedzieć się, że jest jakiś problem. Możecie się dowiedzieć o tym, że rodzeństwo ukrywało przed wami, rodzeństwo, kuzynostwo was oszukiwało z czymś, czegoś wam nie chcieli powiedzieć, że coś ukryli. Możecie dużo pracować ze samym sabotażem, że będziecie musieli pomyśleć o swoim zdrowiu. Pamiętajcie, 12 dom lubi ciągnąć nas po szpitalach. Dodatkowo weźmiemy pod uwagę pierwszy, czwarty dom. Mogą być sprawy prawne w związku ze długami, rozwiązaniami albo papierami związanymi z nieruchomością. Możecie załatwiać dokumenty prawne związane właśnie z posiadaniem papierów, aktów własności, tego typu rzeczy. Dużo będziecie się, moi drodzy, analizowali też tematy, z kim jesteście, kogo wpuszczacie do swojego życia i jak te relacje mają się utrzymać. Ja, kochani, oczywiście życzę Wam cudownej pełni. Obyście podjęli bardzo ważne decyzje. Podczas tej pełni warto pomyśleć o tym, czego chcecie, dokąd zmierzacie i jakie jest wasze tak naprawdę główne marzenie. Gdzie siebie widzicie tutaj, moi drodzy, za 4 lata? Za 4 lata. Gdzie się widzisz za 4 lata? Jakie chcesz mieć marzenia? Ale tak naprawdę kulminację już pewien, że tak bym powiedziała, pułap zobaczenia tego efektu zobaczycie za 9 miesięcy. Więc mając teraz lipiec, kolejną będziemy mieli pełnię. Mój magiczny zeszyt, zobaczymy. Kolejny ten etap powinien nam wypadać przy kolejnym nowiu. Czu, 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 czu. Tak naprawdę już koło stycznia. Koło stycznia będziecie mieli pewien etap, a tak naprawdę największe efekty będziecie widzieli za 9 miesięcy od teraz. Czyli 9 miesięcy od teraz będziecie mogli wreszcie zobaczyć jakiś konkretny efekt tego, co się teraz zaczyna, nad czym teraz pracujecie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie.